Witam. Dzisiaj wyjaśnimy sobie, czym są zmienne oraz poznamy wszystkie proste typy zmiennych występujące w Javie, a jest ich osiem. Zapraszam do oglądania. Aktualnie widzisz kod, który napisaliśmy w poprzedniej lekcji. Jeśli jej nie widziałeś, to polecam najpierw jej oglądnięcie. Na potrzeby tej lekcji stwórzmy sobie nową klasę. Nazwijmy ją typy zmiennych. Jak widzisz, rama klasy jest stworzona. Jak pamiętasz, punktem startowym programu jest funkcja main, a dokładnie public static void main. Pisanie tego kodu za każdym razem nie będzie należało ani do przyjemnych, ani rozwijających czynności. Można by mieć jakiś szablon i go za każdym razem kopiować. Na przykład teraz można by skopiować z poprzedniej lekcji. Jednak jest jeszcze lepszy sposób, jaki dostarcza nam IntelliJ, a mianowicie napiszmy same pierwsze litery tych czterech słów, czyli P od public, S od static, V od void i M od main. I teraz Enter. IntelliJ nam wygenerował szablon funkcji main. Jest również inny skrót robiący dokładnie to samo, a mianowicie main. To jest jeszcze łatwiejsze do zapamiętania. Funkcję main tworzymy, wpisując po prostu main i enter. Warto zapamiętać taki skrót. I od razu powiem Ci jeszcze jeden. Proste wypisywanie tekstu robimy za pomocą instrukcji system out println. Dokładnie to samo możemy wygenerować, wpisując sout i klikając enter. Och, dzięki IntelliJ'u. Cztery znaki i gotowe. A w najbliższym czasie będziemy często używali wypisywania czegoś w konsoli. Teraz jest to zwykły tekst, na przykład lekcja o typach zmiennych. Natomiast będziemy również tego używać do wyświetlania wyników naszych obliczeń. No dobra, wróćmy do głównego tematu tego odcinka, czyli typów zmiennych. Na początek musimy wyjaśnić, czym jest sama zmienna. Najlepiej sobie zmienną wyobrazić jako pojemnik na informacje. Zmienne zapisywane są w pamięci RAM komputera. Tworząc zmienną, możemy więc używać kawałka pamięci RAM. W pamięci RAM natomiast wykorzystuje się różne poziomy napięć do rozróżniania dwóch stanów. Symbolicznie jeden stan zapisujemy jako zero, a drugi jako jeden. Jeśli chcesz wiedzieć, dlaczego komputer używa akurat systemu dwójkowego do zapisywania danych, to polecam Ci filmik na tym kanale na ten temat. Link pozostawię w opisie. Możesz na przykład zastopować ten odcinek i w nowej karcie otworzyć sobie ten o ewolucji systemów liczbowych. No dobra, wiesz już, że zmiennych używa się do zapisywania informacji w pamięci RAM. Teraz zobacz, jakie to jest proste w praktyce. Wystarczy napisać typ zmiennej oraz jej nazwę i już. W ten sposób mamy zarezerwowaną pamięć na nasze dane. Typ definiuje, jakiego rodzaju zmienne będą przechowywane, natomiast nazwa to po prostu identyfikator. Tej nazwy będziemy później używać, żeby zapisywać i odczytywać wartości z pamięci. Oprócz zmiennych w programowaniu są tak zwane stałe. Zmienne, jak sama nazwa wskazuje, zmieniają się, to znaczy mogą zmieniać swoją wartość. Do zmiennej można więc przypisać nową wartość. Stałe to są takie zmienne, które się nie zmieniają. Przypisaną tam wartość można później odczytywać, ale nie można przypisać nowej wartości. Zadeklarujemy swoją pierwszą zmienną.
Niech będzie typu byte oraz niech nazywa się zmienna byte. I koniecznie pamiętaj o średniku. Ten typ oznacza, że będziemy przechowywać w pamięci małą liczbę całkowitą. Jej wielkość, jak sama nazwa wskazuje, to jeden byte. jeden byte składa się z ośmiu bitów. Bit, czyli to przysłowiowe zero albo jeden. Każdy z tych ośmiu bitów może być ustawiony na zero albo jeden. Gdybyśmy mieli do dyspozycji tylko jeden bit, to moglibyśmy przechowywać jedynie dwie wartości, zero albo jeden. Na dwóch bitach są cztery możliwości: zero zero, zero jeden, jeden zero, jeden jeden. Gdy dojdzie trzeci bit, to liczba kombinacji się znowu podwoi, ponieważ trzeci bit może być ustawiony na zero i wtedy wykorzystujemy każdą z czterech dwubitowych możliwości, albo może być ustawiony na jeden i wtedy również pozostałe dwa bity dają cztery możliwości. Zauważając to, dochodzimy do wniosku, że każdy dodatkowy, kolejny bit podwaja liczbę możliwych kombinacji zer i jedynek. I tak w rzeczywistości jest. Nie będę się jednak zagłębiał, jak dokładnie reprezentowane są liczby za pomocą zer i jedynek w komputerze, ponieważ inaczej jest w przypadku liczb całkowitych, a inaczej w przypadku liczb rzeczywistych. Do tych zagadnień może nagram w przyszłości jakiś osobny odcinek. Natomiast ta wiedza, którą już przedstawiłem, powinna wystarczyć, aby zrozumieć ograniczenia typów danych. Tak więc na ośmiobitowej zmiennej typu byte możemy zapisać maksymalnie dwa do potęgi ósmej różnych wartości, czyli dwieście pięćdziesiąt sześć różnych wartości. Sprawdźmy informacje na temat typu byte bezpośrednio w kodzie. Do tego celu użyję klasy byte. Napiszmy najpierw jakiś tekst, że teraz zajmujemy się typem byte i teraz w kolejnej linii wypiszmy jakąś informację. Napisz byte, koniecznie z dużej litery. Teraz po kliknięciu kropki powinno się pojawić okienko z propozycjami. Jeżeli się nie pojawi albo zniknie, to możesz je pokazać, gdy kursor masz za kropką, używając skrótu Ctrl plus spacja. Mamy tu kilka informacji na temat typu byte w postaci stałych. Wypiszmy po kolei te, co nas interesują. Zacznijmy od size, czyli ilości bitów. Uruchommy program już na tym etapie. Teraz widzimy napis zmienna byte, a pod nim osiem, czyli ilość bitów. No mi się nie podoba taka sama ósemka bez żadnych informacji. Lepiej by było ją jakoś opisać, na przykład ilość bitów. Jak widzisz, za pomocą plusa możemy łączyć łańcuchy znaków. Tutaj połączyliśmy ciąg znaków w cudzysłowach ze stałą size. Na temat ciągów znaków będziemy z pewnością mówić dokładniej w jednej z kolejnych lekcji, więc jeśli nie chcesz przegapić, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. O wiele lepiej. Teraz nie musimy pamiętać, co to za ósemka, bo mamy podpisane ilość bitów. No to teraz pójdzie szybciej z kolejnymi informacjami. Jeśli jesteś kursorem w ostatnio napisanej linijce, to użyj skrótu Ctrl plus D, aby ją zduplikować. Zduplikujmy ją jeszcze trzy razy i wypiszmy informacje takie jak bytes, czyli ilość bajtów. Dla typu byte to będzie oczywiście jeden. Jeszcze mamy informację max value o maksymalnej wartości oraz min value O minimalnej wartości. Mówiłem wcześniej, że za pomocą jednego bajta, czyli ośmiu bitów, możemy zapisać dwieście pięćdziesiąt sześć różnych wartości. I to by się zgadzało. Od minus sto dwudziestu ośmiu do stu dwudziestu siedmiu jest dokładnie dwieście pięćdziesiąt sześć różnych wartości. No dobra, często jednak przychodzi potrzeba zapisać liczby większe. Na przykład jak chcemy zapisać rok wybuchu pierwszej wojny światowej, czyli tysiąc dziewięćset czternaście, to już trzeba użyć innego typu, przynajmniej typu short. Zadeklarujmy teraz zmienną typu short i nazwijmy ją zmienna short. Short, czyli krótki, również jest przeznaczony na stosunkowo niewielkie liczby. Teraz skopiujmy fragment kodu odpowiedzialny za wypisywanie informacji i wypiszmy te same dane, tylko że dla typu short. Widzimy, że typ short składa się już z dwóch bajtów, czyli szesnastu bitów, a to oznacza, że możemy zapisać dwa do potęgi szesnastej różnych wartości, czyli sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset trzydzieści sześć. I ta ilość jest rozdzielona niemal równo pomiędzy liczby dodatnie i ujemne. Natomiast nawet takie liczby mogą okazać się niewystarczające. Liczby rzędu dziesiątek tysięcy to nadal mało, aby zapisać na przykład ilość Polaków na świecie. Poznajmy więc kolejny typ całkowity liczbowy, który nazywa się int, natomiast klasa z informacjami o tym typie to integer. Wypiszmy również informacje na temat tego typu. Ilość bajtów cztery, ilość bitów trzydzieści dwa, no i zakres ponad dwa miliardy na plusie i minusie. No i to już jest całkiem sporo, ale dalej nie wystarczy, żeby zapisać liczbę ludzi na świecie. Poznajmy więc ostatni typ prosty, całkowito liczbowy. Jest nim long, czyli długi. Już sama nazwa wskazuje, że może on pomieścić duże liczby. Wypiszmy znowu te same dane, tym razem dla typu long. Typ long składa się aż z ośmiu bajtów, czyli sześćdziesięciu czterech bitów i może przechowywać naprawdę olbrzymie liczby. Do standardowych rozwiązań zdecydowanie wystarczy. No ale czy to znaczy, że Java ma takie ograniczenie liczbowe i już większych liczb nie można zapisywać? No nie, to oczywiście nie jest maksymalna liczba, jaką można zapisać w Javie, ale maksymalna, jaką można zapisać w typie prostym long. Oprócz typów prostych są jeszcze typy złożone, a nawet sam będziesz mógł stworzyć swój własny typ. Teoretycznie maksymalna liczba jest więc nieskończenie wielka, praktycznie jednak ograniczona dostępną pamięcią do jej zapisu. No dobra, to już wszystkie całkowito liczbowe typy proste w Javie. Natomiast jak zapisać liczbę rzeczywistą? Na przykład masę w kilogramach. Jak coś waży sześć i pół kilograma? Poprzednie typy pozwalały tylko na zapis liczb całkowitych. Do liczb rzeczywistych, popularnie nazywanych wśród programistów liczbami zmiennoprzecinkowymi, są dedykowane typy proste. Jest nim float oraz double. Wyświetlmy również informacje dla tych typów.
Widać, że typ float składa się z czterech, natomiast double z ośmiu bajtów. Wartości maksymalne i minimalne są natomiast podawane w innym formacie, tak zwanej notacji wykładniczej. Najprościej rzecz ujmując, liczba za znakiem E informuje, o ile należy przesunąć przecinek. Gdy liczba jest dodatnia, to przesuwamy w prawo, a dla liczb ujemnych przesuwamy w lewo. Dla typu float wartość maksymalna składa się więc z trójki i trzydziestu ośmiu znaków. Jest to ogromna liczba. Jak za pomocą trzydziestu dwóch bitów można zapisać tak dużą liczbę? No, tu liczby zapisywane są w zupełnie inny sposób. Nie da rady zapisać dowolnej liczby z takiego zakresu. Tak więc mamy informację tylko o sześciu, siedmiu cyfrach najbardziej znaczących i o ile należy przesunąć przecinek. Taka dokładność często nie wystarcza, więc w praktyce częściej wykorzystuje się typ double, na który mówimy podwójnej precyzji. Można na nim zapisać dokładnie piętnaście cyfr dziesiętnych. Na razie nie zagłębiajmy się jeszcze bardziej w szczegóły. Natomiast pamiętajmy o tym ograniczeniu precyzji, więc tam, gdzie naprawdę precyzja jest wymagana, typy proste są niewystarczające. No dobra, omówiliśmy już wszystkie liczbowe typy proste, oprócz nich są jeszcze dwa nieliczbowe typy. Jednym z nich jest typ boolean. Klasa boolean nie ma tych wszystkich informacji co typy liczbowe. Boolean reprezentuje wartość logiczną, prawdę albo fałsz. Może teraz wydaje Ci się niepotrzebny taki typ, który może zapisywać tylko prawdę albo fałsz. Natomiast poznasz jego przydatność w przyszłych lekcjach. No i jeszcze dla kompletności poznajmy ostatni typ prosty w Javie. Jest to typ char. Za pomocą tego typu prostego możemy zapisać jeden znak, na przykład jakąś literkę. Jednak nie polecam Ci używania tego typu, dopóki nie zrozumiesz, czym jest Unicode. Typ char trzeba używać świadomie. Natomiast teraz polecam Ci używanie typu złożonego string. Jest to typ reprezentujący ciąg znaków, więc równie dobrze możemy w zmiennej typu string zapisać jeden znak, jak i całe zdanie. Typ string jest pierwszym typem złożony, który poznajemy. Różnice pomiędzy typami prostymi a złożonymi jest kilka, ale wszystko zrozumiesz w odpowiednim czasie. Dzisiaj i tak sporo nowych rzeczy poznałeś. Zwróć jednak uwagę na to, że wszystkie typy proste są zapisywane z małej litery, natomiast typy złożone będą zapisywane z dużych liter. Jeżeli będziemy tworzyć w przyszłości swoje własne typy, to również należy nazywać je z dużej litery. Tak się po prostu przyjęło. Jeszcze powiedzmy sobie na temat nazewnictwa zmiennych. Otóż nie każda nazwa jest dozwolona. Nazwa musi się zaczynać od litery albo znaku podkreślenia, natomiast w środku lub na końcu mogą znajdować się cyfry. To znaczy, że nie możesz zrobić zmiennej o nazwie na przykład pierwsza zmienna. Możesz używać w nazwach polskich znaków, więc nic nie stoi na przeszkodzie, aby zrobić zmienną gęś. Natomiast jest to niezalecane, aby używać polskich znaków w programowaniu. Ja tak normalnie nie robię, tutaj tylko w celach pokazowych. Nazwa zmiennej jest identyfikatorem, więc musi być unikalna w danym bloku kodu. Nie można zadeklarować drugiej zmiennej o takiej samej nazwie. Zresztą sam IntelliJ w takiej sytuacji podpowiada, że zmienna jest już zdefiniowana w tym zasięgu. Natomiast rozróżniana jest wielkość znaków, więc możesz zrobić dwie zmienne o nazwach różniących się jedynie wielkością jakiegoś znaku. Jednak to również nie jest dobrą praktyką. W tym odcinku nauczyliśmy się deklarować zmienne. Natomiast żeby w pełni móc ich używać, trzeba jeszcze nauczyć się nimi manipulować. Początkowo miało to być w tym odcinku, jednak taki odcinek wyszedłby zbyt długi. Tak więc temat zmiennych nie został dzisiaj wyczerpany i będzie kontynuowany w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek był jeszcze teoretyczny, natomiast było w nim sporo informacji, które musisz przyswoić. Tak więc nie przejmuj się, jeśli na razie wydaje Ci się to dziwne. Z każdym kolejnym odcinkiem wszystko będzie się coraz bardziej rozjaśniać, szczególnie podczas robienia praktycznych przykładów. Podsumowując dzisiejszy odcinek, poznaliśmy kilka przydatnych skrótów w IntelliJ'u, poznaliśmy wszystkie typy proste, a nawet rozumiemy ograniczenia poszczególnych typów. Potrafimy już zadeklarować zmienną w zasadzie dowolnego typu. Poznaliśmy również pierwszy typ złożony, czyli ciąg znaków string. Wiemy również, jak można nazywać, jak się nie powinno nazywać zmienne. Kod źródłowy z dzisiejszego odcinka znajdziesz również na moim blogu. Link zostawiam w opisie. Do zobaczenia w następnej lekcji. Cześć!